Jedzą marchewki, pietruszkę, korzeń, sałaty różne.
Sałaty?
Sałaty lepiej nie dawaj. Sałaty. O Jezus! Idziemy tam. Bo tam jest pyś. Pyś, słodki pyś. O to i leci już. Szyszka. Chester jest z hodowli. Nie no, muszę skończyć, bo Łukasz dzisiaj robi...
No może no możesz sobie ten. Możesz sobie mieć live'a. No. Tylko że nie, no ja nie będę, tylko tam będę w pokoju.
Aha, to ty A to zaczniesz sobie tam live'a, a ja dojdę tam.
No, dobra.
Okej, bo Łukasz dzisiaj robi na Twitchu live'a, ale 6 godzin.
No.
Uff, 6 godzin. Masakra.
Czy pisać prywatnie? No tak w komentarzu chyba najbardziej.
A można do ciebie pisać gdzieś prywatnie? Można pisać prywatnie. Możesz napisać na Vinted. <laughs> Tak, możesz napisać... Tak, piszemy sobie na Vinted. No, na Vinted będzie najlepiej. Nie wiem, też na społeczności mogę wstawić. Hej Gosia. Też na społeczności mogę wstawić Ci link na Vinted i tam możesz do mnie prywatnie napisać, jak coś będziesz potrzebowała w sprawie świnek czy cokolwiek. To jak będę umiała, tak Ci doradzę i pomogę zawsze. Nie, Szyszuni? Pomożemy? No tak, Ty pomożesz. A jak nazywasz się na Vinted? Napiszesz Lena, bo nie pamiętam, czy ja tam mam jakieś cyferki, czy nie. Napiszesz tutaj w komentarzu. Chyba tak jak nazwa kanału, ale nie pamiętam. Czemu zazdrościsz? Nie ma czego. Jak nie ma, nic się nie dzieje, nikt nikogo nie obraża, no to moderator tak naprawdę jest tylko po to, żeby pisać z nami i tyle. To masz też moderatora, Gosia.
Ja chcę nowe włóczki. Ojej, ziewła! Ziewła! Jest! <laughs> Ziewła! Możesz, też dam ci. Dodaj jako moderatora, moderator standardowy, proszę. Lena, napiszesz nazwę na moją na Vinted? Bo ty, Łukasz, nie masz, nie?
Nie.
Nie masz. Nie masz. <laughs> O, słodziasno. Tak, zaraz zobaczę. Okej, super. To od razu sobie wpisz moją nazwę i zobacz, czy mnie znajdziesz. A jak nie, to powiedz swoją, to my cię znajdziemy. Ja za to mam kotka i dwa pieski. O, super. A jak się nazywają? Jaka rasa? A, Roadtohappiness YouTube. Tak mam napisane na Vinted. Z YouTube'em mam. Właśnie. Dzięki, Lena. Aha. Co? Ojeju. Ojeju. <laughs>